MaxVerstappen nie wyobraża sobie Formuły jeden bez swojego ojca, ale jednocześnie chce zostać w Red Bullu. Co musiałoby się wydarzyć, żeby jednak odszedł z tego zespołu? Dzisiaj będzie też o Fernando Alonso, Tymku Kucharczyku i... O. Cześć, witajcie serdecznie, Mateusz Cieślicki, Powrót Roberta kropka p l. Grand Prix Arabii Saudyjskiej rozpoczyna się. Dzisiaj będą pierwsze dwa treningi, jutro kwalifikacje, w sobotę wyścig. A skoro tak, no to mieliśmy w środę konferencje prasowe i wywiady z kierowcami. I tu no, w ogniu pytań stanął Max Verstappen, człowiek, o którym się mówi, że może jednak odejść z Red Bulla za sprawą całej sytuacji, afery z Christianem Hornerem, wątków związanych z jego tatą, z Helmutem Marko i z całą sytuacją. Max był pytany, co musiałoby się wydarzyć, żebyś w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nie jechał w Red Bullu, tylko w innym zespole. I Max odpowiada dla Sky Sports, że no, sprawy musiałyby się potoczyć naprawdę w szalony sposób, żeby tak, em, było. Ale rozwijając te wypowiedzi, Max Verstappen mówi, że on chce zostać w Red Bullu, że po to podpisywał tak długi kontrakt do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, przypomnę, żeby tu jeździć i on nie widzi obecnie podstaw do tego, żeby odchodzić z zespołu. Moją intencją, gdy podpisywałem kontrakt, było zostanie do końca umowy. Oczywiście chodzi o osiągi samochodu. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku pojawiają się pewne znaki zapytania ze względu na nowe regulacje, ale wiedziałem to podpisując kontrakt. Jestem też świadom, co Red Bull zrobił dla mojej kariery. Moją intencją jest zostać w tym zespole, ponieważ podoba mi się tu i jestem bardzo szczęśliwy. Nie mam powodów, żeby odejść, tak mówi Max Verstappen. A jednocześnie dopytywany o to, czy mógłby pojechać w Mercedesie, no już stwierdza dość zagadkowo, że nigdy nie wiadomo, co się wydarzy lub co pojawi się na twojej drodze, co będzie miało na ciebie wpływ. Nigdy nie można zatem czegoś powiedzieć na sto procent. Myślę, nie myślę jednak o tym teraz zbyt dużo, jestem zrelaksowany i jak powiedziałem, szczęśliwy w tym zespole. Mamy osiągi i ma, nie mam podstaw, by odchodzić. To mówi Max Verstappen, a już pytany szczegółowo o te wypowiedzi jego ojca, Josa, dotyczące Christiana Hornera, o tym, że no zespół eksploduje, jeżeli Horner zostanie w tej ekipie, Max mówi, nie wiem, mam nadzieję, że tak się nie stanie. Tak nie powinno być, bo to mocna ekipa, mocny zespół i mocne osoby w zespole. Tu już dopytywany konkretnie o relację z tatą. Byłem z moim tatą od, od wczoraj, cały czas rozmawiamy, jesteśmy z Raymondem Vermeulenem, czyli menadżerem oficjalnie Maxa, cały czas w kontakcie i zawsze tak będzie, tak mi się wydaje. Myślę, że zawsze będziemy po jednej stronie. Dziwne, gdyby byłoby inaczej. Czyli Max Verstappen no, tej Formuły jeden nie wyobraża sobie bez swojego ojca i mówi no już konkretnie o tych komentarzach dotyczących Hornera.
Jeżeli tak powiedział, to widocznie tak czuł. Mój ojciec nie jest kłamcą. Tak stwierdza Max, ale jednocześnie podkreśla, ja jestem kierowcą i nie wiem, co się dzieje wyżej. Jeżeli chodzi o mnie, skupiam się na tym, o co podpisałem umowę i na osiągach. I o tym będę myślał też w trakcie weekendu wyścigowego. Fajnie byłoby to zostawić wszystko za sobą i zaliczyć tu trochę spokojniejszy weekend, mówi Max. No i z tych wypowiedzi, oczywiście trochę sprzecznych, biorąc pod uwagę inne doniesienia, wyłania się obraz gościa, który, no nie wiem, według mnie nie chciałby, żeby ta sytuacja w ogóle zaistniała, że jest troszkę być może na nią zirytowany, ale zachowuje dobrą minę do złej gry, że tak naprawdę nie wie, co ma powiedzieć, że stoi między młotem a kowadłem i że w tym wszystkim chyba on jest największą ofiarą, bo gość jest w zespole, w którym zdobywa seryjnie mistrzostwa, no de facto może dojść do pięciu mistrzostw z rzędu do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, no wszystko wskazuje na to, że tak będzie. Jest tu mu dobrze, idzie na rekordy, cały czas jest simply lovely, a tymczasem jakieś rozgrywki, na które on nie ma wpływu. Rozgrywki starszych sprawiają, że no teraz musi stawać przed kamerami, ale powiem wam szczerze, ładnie z tego wszystkiego Max wybrnął. Nie puścił nigdzie takiego jakiegoś cytatu, który by uderzał jednoznacznie w jedną osobę albo w drugą. Oczywiście, jeżeli takie przeczytacie, to pamiętajcie, że one mogą być wyciągnięte z kontekstu, dlatego na powrót Roberta kropka p l starałem się przekazać te wszystkie informacje, te wszystkie wypowiedzi Maxa, których udzielił wczoraj i które no, powinny być istotne w tej sprawie. Jak się ona rozwinie dalej, nie wiemy, natomiast pojawiają się kolejne wątki. Już wczoraj wam mówiłem o tych plotkach, o, o tej chęci zakupu Red Bulla przez Christiana Hornera, o tym, że Jos Verstappen mógł również adorować tę panią, do której Christian Horner pisał. Mnóstwo, mnóstwo spraw. Wczoraj wieczorem jeszcze pojawiły się z jednej strony doniesienia F jeden Insider, że ta pani, o którą chodzi, została zwolniona z Red Bulla i teraz będzie szła do sądu, żeby szukać sprawiedliwości, a potem Motorsport Total, z tego co pamiętam, zdementował te wieści, że ona nadal pracuje w Red Bullu, także pojawia się dużo takich niepotwierdzonych informacji. No i tak jak Max, ja podzielam jego zdanie, wolałbym się teraz skupić na weekendzie wyścigowym, a nie na szukaniu kolejnych plotek i, i kto co powiedział i na kogo. No ale cóż, taka Formuła jeden obecnie się zrobiła. Zobaczymy, co przyniesie weekend, jakie kolejne wypowiedzi będziemy mieli, bo dzisiaj na przykład konferencja szefów zespołów. Przechodzimy teraz do Fernando Alonso i gościa, który może mieć trochę wspólnego z tą sprawą Christiana Hornera, ponieważ jeżeli Max Verstappen zdecydowałby się jednak na odejście z Red Bulla, no to tam robi się wakat i to taki wakat, który przy dobrych wiatrach daje ci mistrzostwo świata. No i ma tutaj Fernando Alonso gdzieś tam ma na oku ten, to miejsce w Red Bullu i został zapytany przez markę, przez hiszpański dziennik o to, czy może być na liście Red Bulla, czy może być rozważany do tego zespołu. No i odpowiedź, jak to w stylu Fernando Alonso, jest całkiem fajna. Było wiele plotek w ciągu ostatnich miesięcy, dwóch czy trzech miesięcy i trudno wierzyć w każdą z nich. Myślę, że jestem na liście Red Bulla, ponieważ nie mam kontraktu na przyszły rok w tym momencie. Lepiej być na tej liście niż, niż na niej nie być. Przede wszystkim najpierw muszę zobaczyć, czy chcę nadal się ścigać, czy chcę zostać w F jeden. Jeżeli zostanę, to dlatego, że wierzę, iż mam szansę na wygrywanie wyścigów. To też bardzo fajna wypowiedź Fernando, który no chyba jest, powinien być na liście Red Bulla, bo to by było marketingowo. No jeżeli ktoś ma zastąpić Maxa Verstappena, jeżeli chodzi o marketing i tak dalej, jeżeli nadal ma być hype na Red Bulla, to nie ma w Formule jeden obecnie nikogo, kto by, nawet Carlos Sainz jakby tam poszedł, to nie będzie taka bomba jak Fernando Alonso i to będzie na pewno śledzone na całym świecie. Fernando Alonso w Red Bullu i potencjalne Mistrzostwo Świata trzecie dla Fernando Alonso. Nawet jeżeli by wzięli Liama Lawsona, nawet jeżeli by wzięli najlepszego ze swoich juniorów, to nie będzie aż tak wielkie wydarzenie jak Fernando Alonso i pewnie w Red Bullu gdzieś o tym pamiętają i być może porzucą tę swoją drogę brania kierowców z akademii, a pójdą za sprawdzonym fachowcem, który może zdobyć Mistrzostwo Świata. To byłby na pewno bardzo ciekawy transfer. Fernando był też pytany o te doniesienia dotyczące Mohameda Ben Sulayema i tego ustawienia wyników podiów, czy wpływu jakiegoś pośredniego na wyniki podium w Grand Prix Arabii Saudyjskiej dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i tutaj też Fernando trochę wymigał się od odpowiedzi, powiedział, że to kwestia dochodzenia F I A, ale my jako zespół przedstawiliśmy wtedy odpowiednie dowody i to dla nas było oczywiste rozstrzygnięcie. Dzisiaj jeszcze o Tymku Kucharczyku. Przechodzimy do polskich spraw. Tymek Kucharczyk zaliczył pierwsze testy G B trzy przed swoim drugim sezonem w tej serii. Przypominam, że będzie jeździł w zespole Hitech, czyli w, w znacznie lepszej ekipie niż w ubiegłym roku. I na torze Oulton Park, na którym odbędzie się pierwsza runda tej serii już na przełomie marca i kwietnia, odbyły się dwudniowe testy. Pierwszego dnia Tymek Kucharczyk zajął siódme miejsce i był najlepszym ze swojej ekipy, a drugiego dnia wykręcił jeszcze lepszy czas i zbiorcze wyniki dwóch dni testów pokazują, że Tymek był na trzecim miejscu, najlepszy ze swojej ekipy, także brawa dla Tymka i teraz czekamy na kolejne testy, one odbędą się na Donington Park w przyszłym tygodniu i mamy nadzieję, że również pójdą po myśli naszego kierowcy. A na koniec tak westchnąłem w tej zapowiedzi, co będzie. Spójrzcie proszę, co, jakie hasło było wczoraj w Kole Fortuny w T V P dwa i jakie hasło było do odgadnięcia. Powiem wam szczerze, cytując klasyka, ja bym sto lat, kurczę, myślał i bym nie wymyślił. No, także tym niepozytywnym akcentem się żegnamy. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę, subskrybujcie ten kanał, klikajcie dzwoneczek, żeby przychodziły wam powiadomienia. Dziękuję za wsparcie na Buy Coffee, tu na Patronite, na YouTubie i na Tipply. I do zobaczenia kolejnym razem. <laughs> Trzymajcie się. Cześć!